To już ósmy w naszym mieście w ostatnim czasie Klub Seniora, tak bardzo potrzebny. Coś, co powstaje i ma sens, to wysiłek wielu osób, wielu ludzi. To nie jest tak, że jakaś jedna osoba nad tym wszystkim czuwa i wszystko robi. To już tak nie jest w dzisiejszym czasie. Więc spełnia się kolejny raz powiedzenie, że wspólnie możemy więcej. A wspólnie możemy więcej dla Was, drodzy seniorzy. Ja się bardzo cieszę, że to było możliwe w trakcie tegorocznych obchodów Dni Seniora. Niedawno otworzyliśmy Centrum dla Seniorów niedaleko Urzędu Miejskiego na ulicy Dmowskiego. Też to jest dostępne dla Państwa. A tutaj, no, tak jak była już wspomniana pani Ela Rosińska, przewodnicząca przecież Rady Seniorów przy prezydencie miasta, walczyła o ten lokal, walczyła o to miejsce, może nawet nie ten lokal, bo na początku nie wiadomo było, gdzie to będzie, to się wszystko rodziło i w końcu się udało. To nie są tanie rzeczy, bo całość tej inwestycji to prawie 800 tysięcy złotych, z czego ponad połowa pochodziła ze środków unijnych, więc są to takie inwestycje, które gmina, no i ja tym samym jako prezydent najbardziej lubię, że nie trzeba wszystkiego z naszych podatków płacić, ale mamy finansowanie zewnętrzne. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Mam nadzieję, że dla seniorów z tego osiedla i nie tylko, będzie to miejsce, w którym będziecie się mogli spotykać, rozerwać, bo tu ma być radośnie, tak?
Chcemy Państwu, bo na pewno się koledzy do mnie przyłączą, życzyć, abyście z tego miejsca jak najlepiej korzystali, żebyście tutaj rozwijali swoje umiejętności, spełniali marzenia, no i świetnie się bawili.
Bądźcie jak najbardziej aktywni, jak tylko dacie radę. Rozmawiajcie, cieszcie się sobą i życzę z serca tego, co najlepsze. Zdrowia i dobrych ludzi wkoło.
I dziękuję, prezydencie, że dba pan o seniorów. Chyba się przeprowadzę do Bielska.
Bardzo serdecznie z całego serca Państwu życzę, żeby ta właśnie druga połowa życia, którą też Państwo przeżywają na co dzień, była właśnie taka radosna, emocjonująca, dostarczająca pięknych wrażeń, pięknych przyjaźni i żeby to miejsce, w którym jesteśmy, żeby Państwu też w tym pomagało.
To jest szczególne miejsce, ponieważ moja mama tutaj przez lata prowadziła sklep w latach 90., więc świetnie znam jakby ten budynek. Dzisiaj mama ma blisko 80 lat, w lutym będzie miała.
Życzę wszystkiego dobrego, panie prezydencie, pani przewodnicząca. Gratuluję inicjatywy, a państwu życzę fantastycznie dobrego spędzonego tutaj czasu.
Ja jako lekarz prowadzę z Wami różne wykłady na temat chorób układu krążenia, nie tylko u kobiet, u mężczyzn, o różnicach. Natomiast dzisiaj chciałam pogratulować, bo takie miejsca są niezwykle ważne, byle wasi współmałżonkowie, partnerzy nie szukali was tu za późno. I myślę, że na jakiś pierwszy fight to się wbijemy tutaj na imprezkę, żeby było właśnie radośnie i wesoło. I bardzo gratuluję organizatorom, panu prezydentowi dziękuję, że takie miejsca powstają.